Szanowni Państwo, w Teatrze Polskim nadchodzi kolejna premiera, pierwsza w sezonie dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy. siedemnastego września zapraszamy na Czekoladki dla Prezesa. To jest cykl opowiadań Sławomira Mrożka, które on pisał we wczesnych latach sześćdziesiątych jako monologi dla Edwarda Dziewońskiego, a Dziewoński wygłaszał te monologi niezwykle wtedy popularnej audycji radiowej Podwieczorek przy mikrofonie. Dopiero całkiem niedawno oficyna Noir sur Blanc, wydająca Mrożka, yy, przedstawiła nam pełen tomik tych opowiadań, ich jest około dwudziestu, i myśmy sobie pomyśleli w Teatrze Polskim, że spróbujemy coś z tego zrobić. Minęło troszkę czasu, minęła pandemia. Obecne tutaj dwie moje znakomite koleżanki, aktorki Teatru Polskiego, Ewa Domańska i Ewa Makomaska, przyszły po prostu i mówią, to trzeba zrobić. Prawda? Dobrały sobie trzech równie znakomitych naszych kolegów, Adam Biedrzycki, Wojtek Czerwiński, Marcin Jędrzejewski i, no, krótko mówiąc, przed wakacjami rozpoczęliśmy pracę nad Czekoladkami dla Prezesa, a dzisiaj chcemy Państwa, no, zapraszając Państwa na, na premierę i na późniejsze przedstawienia, chwilę wokół tego tekstu, tych tekstów i wokół samego Mrożka porozmawiać.
Wielką wartością materiału, który dostaliśmy, jest słowo, język.
Hmm.
Pracujemy nad tym, żeby on dbale, uważnie padał, ponieważ wiele żartów, dowcipów jest w warstwie słownej. To jest taka lekkość poruszania się, porozumiewania, której współczesność nie posiada.
Co mnie zachwyca w Mrożku, to konstrukcja zdań właśnie, która jest całkiem inna i ułożona dość matematycznie, bym powiedział.
Mhm.
Przyrównałbym to nawet do fugi Bacha, że to jest polifonia. Mrożek wypowiedziany normalnie, naturalnie nie działa, ale użyty w, w pewnym rodzaju, zamknięty w formie, czystej formie,
Nie działa.
Mhm.
która podnosi ten tekst do kwadratu, daje inny wymiar.
Mrożek opisuje absurdy P R L-u tak naprawdę, absurd życia w tym świecie ludzi zamkniętych, no pamiętamy, brak możliwości wyjazdu za granicę, ograniczona możliwość rozwoju, prawda, awansu.
Jakiegokolwiek awansu poza systemem, który jest.
I z jednej strony tam są takie, powiedziałbym, może dla dzisiejszego widza niezrozumiałe fragmenty typu e, ta, typu, typu dokąd pan wyjeżdża za granicę do Bristolu, prawda?
Anachroniczności takie, takie.
Dzisiaj to może nie jest zrozumiałe dla, dla, dla młodzieży, że żeby wyjechać za granicę, to trzeba było pójść do Ministerstwa Spraw Zagranicznych i poprosić o paszport, a ministerstwo mogło powiedzieć, przepraszam,
Wewnętrznych, wewnętrznych, co gorsza, nie do
Wewnętrzny.
wewnętrznych, a ministerstwo mogło powiedzieć, a po co pan tam wyjeżdża, skoro pan nie ma pan potrzeby, to panu nie wydamy tego paszportu.
zagranicznych.
Być może to nie jest zrozumiałe, ale cała reszta, cała reszta zależności od prezesa w tym, w tym wypadku w naszej sztuce, zależności od kogoś, kto ma pełną władzę nad nami i kto może nam zrobić wszystko, a my jemu nic, i kto trzęsie naszym biurem i od którego zależy nasze życie, nasze awanse, nasza skromna pensja, to cała reszta to może powiedzieć dosyć współcześnie się można odczytać.
Czekoladki dla Prezesa są niewątpliwie cyklem utworów zdecydowanie satyrycznych. To, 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 to tam nie ma ambicji jakichś nie wiadomo jakich. To raz. Dwa, no, dotyczą rzeczywiście realiów P R L-u i to kto pamięta tamte realia, to wszystko to rozpoznaje, prawda? Wiadomo, że ta spółdzielnia Jasna Przyszłość, czy jak ona się tam nazywa, gdzieś jakieś małe miasteczko, czy małe miasto, prawda?
Jasna przyszłość.
I wszystkie te figury, te, te, ten model, który on tam stworzył, prawda, ty prezesa i jego pracowników, no to była oczywiście figura P R L-u, no i, i władz, i relacji, prawda, władzy ze społeczeństwem. No, wtedy ludzie to fenomenalnie odczytywali, nikt nie miał wątpliwości. No ale dobrze, minęło, powiedzmy sobie szczerze, prawie sześćdziesiąt lat.
Ale
No i co?
No i my absolutnie po, pogrążając się w ten, w ten materiał, yy, widzimy niezwykle dużo odniesień do współczesności, bo yy,
mechanizmy, w jakich żyją ci ludzie.
Mhm.
mechanizmy, tak, które, które odkrywa Mrożek, yy, że nagle okazuje się, że oczywiście to jest spółdzielnia Jasna Przyszłość, yy, zaściankowe miasteczko, yy, ale te relacje odnajdują przełożenie w dzisiejszym świecie w relacjach przecież korporacyjnych.
Mhm.
różnych instytucji, że nagle widzimy, że, że to się nie zestarzało, że, pew, że, że te
Mhm.
Niestety.
przywary ludzkie, niestety, że te przywary tych małych, ograniczonych ludzi, niestety,
Urosło do kwadratu.
Przestraszonych, prawda, konformistów.
przestraszonych, karmiących się właśnie strachem i, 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 i jaką, jakimiś takimi chorymi ambicjami, rywalizacjami.
Mhm.
To jest tak pięknie sportretowane i uchwycone, że ja nie mam wątpliwości, że młody widz, w ogóle widz, który przyjdzie oglądać nasz spektakl, że będzie miał poczucie, że robimy coś historycznego.
Historycznego, prawda?
Nie.
Czyli krótko mówiąc, nie zapraszamy do Muzeum P R L u,
Nie.
Nie.
prawda?
Nie.
Nie odtwarzamy żadnej epoki.
Nie.
Nie.
Tworzymy właśnie pewien, to, to akurat to, to słowo wielokrotnie zawsze wraca w odniesieniu do Mrożka, tworzymy pewien model. Model pewnego jakiegoś świata, dosyć abstrakcyjny, ale wystarczająco mocno odwołujący się do wielu sytuacji znanych nam zarówno z historii, jeśli ktoś ma taką długą pamięć, jak i całkowitej współczesności naszego dzisiaj po prostu, prawda?
Tak.
A słowo prezes jest uniwersalne.
Słowo prezes, jak pisze Mrożek i co będzie w waszym przedstawieniu, słowo prezes istnieje już od czasów starożytnych.
Słowo klucz. Oczywiście.
Tylko wtedy inaczej brzmiało, to inaczej
I się nazywał.
Prezus.
Krezus.
prezus, tak.
Drodzy widzowie, zapraszamy bardzo serdecznie na prapremierę Czekoladek dla Prezesa Sławomira Mrożka, która odbędzie się siedemnastego września na scenie kameralnej Teatru Polskiego w Warszawie. Zapraszamy również na kolejne spektakle. Smacznego!